Co mężczyzna myśli po waszej ostatniej rozmowie? Co mężczyzna myśli po waszej ostatniej rozmowie? Pomyśl o mężczyźnie i zobaczymy. Możesz imię powiedzieć w głos. I zobaczymy, co mężczyzna myśli po twojej z nim rozmowie. Mężczyzna w takich energiach, że on wspomina i przekręca tą rozmowę. On na razie czeka. Ja nie mogę powiedzieć, że on negatywnie po tej waszej rozmowie, nie, ale to mężczyzna, który jest bardzo rodzinny. On mógłby mieć już rodzinę. To mężczyzna, który jakby już doszedł do tego wniosku, że on chce mieć rodzinę. Mężczyzna jest stabilny, możliwe starszy od ciebie, możliwe taki mężczyzna, który lubi, żeby wszystko było tak, jak on powie, żeby tak było, tak jak on powiedział, ale w tenże czas możliwe mężczyzna, który ma biznes, możliwe dobrą pracę, który jest, on jest takim jako kierownik w tym samym miejscu pracy. Mężczyzna, który zawsze mówi to, co on chce, na przykład, nie? On pomyślał, od razu powiedział. Mężczyzna, który nie spieszy się, który zawsze wie, że trzeba czasami poczekać. On teraz zajmuje się pieniędzmi, zarabianiem pieniędzy i on na razie czeka na jakąś taką kwotę, która ma do niego przyjść. I on o tym na razie myśli, tak jakby sobie robi stabilność. Dobra, co ty myślisz po tej ostatniej rozmowie? On myśli, że ty taka jesteś kobieta, która nie będzie iść na kompromisy. Kobieta, która bardzo jest dobra, ale w tenże czas też ma swój charakter, który pokazuje i możliwe też zawsze stoisz na swoim, która też jest pewna siebie kobieta, która też ma stabilność w życiu, która jest finansowo niezależna. Masz koleżanki, bardzo lubisz też spotykać się z koleżankami. Możliwe to, że nie boisz się zaczynać na nowo coś. Też lubisz, możliwe też tak jakby zaczynać biznes, możliwe jakąś pracę zmienić. Jakby ty nie boisz się tego, ty jesteś pewna w sobie i ty zawsze idziesz do swojego. I on to też rozumie. I on naprawdę, z jednej strony, on w tobie widzi wszystkie takie Takie charaktery, możliwe takie cechy charakteru, możliwe jak kobieta zachowuje się, wszystko i on to widzi, że jemu podoba się. A akurat on rozumie, że to jemu jakoś tak blisko, raz, że wy jesteście taki jednakowi charakterami i mu to też nie przeszkadza. Chociaż czasami gdzieś tam myślę o tobie, że możliwe, że mogłabyś zmienić się na ten charakter trochę taki miękki, nie? Że która kobieta, żeby szła na kompromisy, żeby to jakoś inaczej, nie? Wygląda tak, możliwe gdzieś... A co między wami? Między wami? Aha, coś między wami. Ja widzę, że wy w chłodnych tych energiach i myślę, czy to w chłodnych energiach, bo też możliwe charakter macie taki, a tutaj jeszcze pokazuje, że między wami takich rozmów aż takich nie było. Widać ta rozmowa, która była, spowodowała to, że teraz nie rozmawiacie. I no powiem tak, dla mężczyzny to też jest takie stresujące trochę, nie? On nie oczekiwał, bo ty nie chcesz iść na kompromisy, ty nie idziesz na kompromis, ty też chcesz tak jakby, jak ty chcesz. Zaczynać coś na nowo. On tak jakby, żeby przekreślić to, co było, tak jakby on by chciałby, nie? I zacząć na nowo, ale w ten czas ty nie chcesz, bo ty chcesz wyjaśnić sytuację, która jednak ta była sytuacja, nie? A on tego nie chce mówić, od jakoś tak, on to stara się nie gadać. Możliwe też coś tobie nie chce powiedzieć. Też możliwe. Mężczyzna, który jest powolny, on jak będzie do ciebie tak jakby działać, to tylko tak powolno, bardzo przemyślono. Na razie on tak dziwnie podchodzi do tego. Możliwe też on coś tobie nie mówi. Możliwe to, że też może przegrać się, ale to nie zawsze tak, że on ma dziecko. Też. I on to nie mówi tobie. Chociaż to też nie zawsze tak, nie? Ale możliwe, nie? Bo tak pod tej karty tak wypada. Sam mężczyzna gdzieś tam przemyśla, cały czas myśla o tobie i powiem, że te myśli dla niego to też męcząco. Myślę o tej rozmowie. Widać, rozmowa nie była taka bardzo przyjemna i jemu to też nie spodobało się. Jakoś tak. Dobra. I co ty teraz myślisz?
No on cię kocha, nie? On cię kocha, tylko po prostu dla niego to męczące. On tobie nie mówi, że on cię kocha i możliwe, on chciałby powiedzieć, ale w ten czas dla niego to jest problem powiedzieć, że ma taki charakter po tej karcie, że dla niego to bardzo stresująca sytuacja i jemu to boli. Boli to, że on nie może tobie to powiedzieć. Z jednej strony on chce z tobą porozmawiać, a z drugiej strony on rozumie, że on musi... On tak, odpuścić cię nie może. I z jednej strony z tobą nie wie, jak powiedzieć tobie, że on cię kocha. I dla niego on tak jakby sam z jednej strony możliwe on te uczucia tobie i nie mówi o tych uczuciach. Bo to na tyle takie mocne, że on czasami kręcę w swojej głowie, że to jakieś takie, że męczące, nie? I ta rozmowa dla niego jest problematyczna. On możliwe jakoś reaguje na twoje rozmowy tak, że negatywnie. Od jakoś tak, że z jednej strony ty mu podoba się, z jednej strony on chce z tobą być, a z drugiej strony jego ten charakter, jakoś coś ty możliwe zrobiłaś takie, że mu coś nie podoba się i dla niego to jest problem. On rozumie, że on z tobą normalnie nie może porozmawiać. Dla niego to jest męcząco, on nie chce mówić. Dla niego tam to, że on zakochany, tak jakby w pierwszy raz. Od jakoś tak, dla niego te uczucia takie jak w pierwszy raz. I dlatego on, nie wiem, dla niego to jest problem i on trochę czasami możliwe negatywnie reagować na to wszystko. Tak jakby dla niego to bolesna sytuacja. Dobra, i co dalej ty? On napisze do ciebie. Możliwe być na odległość, przyjedzie na rozmowę. No to nie będzie teraz, to będzie trochę wieczorem możliwe być. Możliwe być, że troszeczkę trzeba będzie poczekać. Do miesiąca czasu. Możliwe od tygodnia do miesiąca, jakoś tak te karty pokazują. I po prostu będzie rozmowa między wami. Będzie rozmowa, rozmowa będzie tak, żeby on nie chce rozczarowywać cię, ale będzie taka rozmowa czysta, otwarta. Możliwe, on możliwe nie to co, on boi się rozczarowania. On boi się, że on może powiedzieć tobie, że on cię kocha, a ty jemu nic nie powiesz. I dlatego on oczekuje. Ale on tak i tak przyjedzie, on nie wytrzyma i będę tak jakby musiał przyjechać, nie? Od jakoś tak. On na razie przyzwyczaja się do tego, że jednak ta rozmowa możliwe ostatnio nie była przyjemna, ale jednak on zrozumie, że on nie chce cię stracić i dlatego on zacznie coś napisać, będę chciał coś powiedzieć, porozmawiać, tak jakby zacznę tak jakby wszystko od nowa. Temu czekaj.